Mądra kobieta zaplanowała przyszłe 10 lat własnego życia. Para potęga nauki, ciężkiej pracy, łaskawa dla niej była. I po roku niecałe 2 lata odpowiednim głosem mnie obdarowała. Głupia hejterka nie wierzy w cud nauki, lecz prawdziwy talent jej córki broni się. Ona się nie poddała jej. Imię Wiktorii znaczy zwycięstwo. W końcu wygrała. Nadejdzie dzień, gdy usłyszy mnie cały świat. Wszystkie uszy na mnie, gdy bliska osoba uśmiech mi odebrała. Powrócił, gdy fani głos chwarą. Ja znów uśmiecham się. Ciebie, hejterko, sprawiedliwość dopadła. Za słowo bez taręcia. Mądra kobieta zaplanowała przyszłe 10 lat własnego życia. Potęga nauki, ciężkiej pracy, łaskawa dla niej była. Po roku niecałe 2 lata odpowiednim głosem mnie obdarowała. Głupia hejterka nie wierzy w cud nauki, lecz prawdziwy talent jej córki obroni się. Ona się nie poddała jej. Imię Wiktorii znaczy zwycięstwo. W końcu wygrała. Nadejdzie dzień, gdy usłyszy mnie cały świat. Wszystkie uszy na mnie, gdy bliska osoba uśmiech mi odebrała. Powrócił, gdy fani wychwarą mój głos. Ja znów uśmiecham się. Ciebie, hejterko, sprawiedliwość dopadła. Za słowo bez taręcia. Dziewczyna zamknięta w pokoju, wyrywa w tekstach swe żary i dobre serce nie wytrzymało poniżaniu od niej. Marzyła o złotej aureoli na głowie i złote oczy, mokre wciąż od łez. Sama w pokoju wraca wspomnienie, gdy zły człowiek pobrudził mnie.
Mój dobry słuch słyszę z kuchni, w pokoju krzyki matki. Tak było od urodzenia, dobrze pamiętam, nie chciała mnie. Matka hejterka ciągle krzyczy, czy to zwykła nić raczy świąteczny dzień. Przemoc psychiczna, tylko słowami wręcz. Boli tak, że chciałabym umrzeć. Najlepiej zabić się. Wracam wspomnienie. Gdy w wieku 14 i 15 lat zgwałcono mnie. Padłam na kolana i długo płakałam. Dlaczego skrzywdzono właśnie mnie? Z siódmego piętra z okna wyleciałam. Zabić się chciałam. Wypadek spowodowała. Czułam wysokością, jakbym z nieba upadała. Na rond. Jak anioł padł z obciętymi skrzydłami. Przeżyłam, skończyłam na wózku. Niepełnosprawna. Dranie to śmieszne jest. Sama stanęłam na siebie. W pokoju postanowiłam na naukę, śpiewanie. Życie nie oszczędzało mnie. Delikatnie mówiąc, mam przewalone. Od kiedy przyszłam na ten świat, osiągnę cel, miłość mą do muzyki pokażę. Sprawiedliwy Pan Bóg przed matką bramy piekła chętnie otworzy, gdy skończę z życie. Mądra kobieta zaplanowała, przeszła 10 lat własnego życia, era potęga nauki, ciężkiej pracy, łaskawa dla niej była. I po jednym roku, niecałe 2 lata, odpowiednim głosem mnie obdarowała. Głupia hejterka nie wierzy w cud nauki, racz prawdziwy talent jej córki obroni się. Ona się nie poddała jej. Imię Wiktorii znaczy zwycięstwo. W końcu wygrywa. Nadejdzie dzień, gdy usłyszy mnie cały świat, wszystkie uszy na mnie. Ta bliska osoba uśmiech mi odebrała, powrócił, gdy w fali gwarał mój głos. I znowu uśmiecha się. Ciebie, hejterko, sprawiedliwość dopadła za słowo beztalencie.
Mądra kobieta zaplanowała, przeszła 10 lat własnego życia, ale potęga nauki, ciężkiej pracy łaskawa dla niej była. Po jednym roku niecałe 2 lata odpowiednim głosem mnie obdarowała. Głupia hejterka nie wierzy w cud nauki, racz prawdziwy talent jej córki obroni się. Ona się nie poddała jej. Imię Wiktorii znaczy zwycięstwo. W końcu wygrała. Nadejdzie dzień, gdy usłyszy mnie cały świat. Wszystkie uszy na mnie. Gdy bliska osoba uśmiech mi odebrała. Powrócił, gdy fani chwalą mój głos. Znowu uśmiecham się. Ciebie, hejterko, sprawiedliwość dopadła. Za słowo beztalencie. Za oknem zimy i red straciłam przez nienawiść jej. Biały śnieg pada za oknem. Przypomina rodowate serce jej. Stała w pokoju kobieta wizja. Dotrzymuje mi tylko towarzystwa. Wszystko sobie zaplanowała precz. Biegu wydarzeń nie przewidziała. Nauka kazała się przyspieszyć mój głos. Uśmiech na twarzy, łzy tym razem szczęście spływała. Dobro wykrył z jej hej, tymczasem się reszczyła. Prawcy, ale to tylko w nerwach padały słowa te. Przepowiednie się nie spełniły. Ale za to talent jest. Gdy w wieku 14 i 15 lat mnie zgwałcono, świadków nie było, nikt o tym nie wie. Ludzie chwalą mój głos, triumf nad hejterką. Poniosła porażkę ja, osiągając to, co wydawało się dla innych niemożliwe. Jestem dumna z siebie, gdy ona złości się. Wyrzekłem się jej jako matki w tej samej chwili, gdy ona wyrzekła się mnie. Dziękuję, że nauczyłaś mnie samodzielności. Tak mi przykro, że zrobiłaś to w tak Wręcz bezludzki sposób. Żegnaj, zanim wyryję ostatnią łzę z mego oka. Wkrótce Raf będzie już gwiazdą. Cały świat ludzi chętnie posłucha mojego głosu. Twoje poniżające słowa ja nie zapomnę, choć to było dawno. Matko hejterko, może o tym nie wiesz, ale niski wzrost nadrabiam wysoką inteligencją. Każde dobre lub złe serce dopadnie sprawiedliwość. Zniszczyłaś mą psychikę tak jak ja. Własne zdrowie zniszczyłam rzecz. Prawdą jest to zły człowiek, a ja niewinną ofiarą. Czy wiesz? Krzyczałam, błagałam z bólu do prawdy zgwałcił mnie. Po wypadku nie będę już chodzić. To cena bólu jest. Czas mi dziesięciokrotnie wynagrodził każdą krzywdę i łzę, która spotkała mnie. Mądra kobieta zaplanowała przeszło 10 lat własnego życia. Era potęga nauki, ciężkiej pracy, łaskawa dla niej była. Po roku niecałe 2 lata odpowiednim głosem mnie obdarowała. Głupia hejterka, nie wierzę w cud nauki, lecz prawdziwy talent jej córki broni się. Ona się nie poddała jej imię Wiktorii, znaczy zwycięstwo w końcu wygrała. Nadejdzie dzień, gdy usłyszy mnie cały świat, wszystkie uszy na mnie, gdy bliska osoba uśmiech mi odebrała. Powoli wrócił, gdy wynik wyrył mój głos. Ja znów uśmiecham się. Ciebie, hejterko, sprawiedliwość dopadła. Ze słowem bez się. Mądra kobieta zaplanowała przeszło 10 lat własnego życia. Era potęga nauki, ciężkiej pracy, łaskawa, łaskawa dla niej była i po jednym roku niecałe 2 lata odpowiednim głosem mnie obdarowała. Głupia hejterka, nie wierzę w cud nauki, lecz prawdziwy talent jej córki broni się. Ona się nie poddała jej imię Wiktorii, znaczy zwycięstwo w końcu wygrała.
Nadejdzie dzień, gdy usłyszy mnie cały świat, wszystkie uszy na mnie. Gdy bliska osoba uśmiech mi odebrała, powrócił, gdy fani chwalą mój głos. Znów uśmiecham się, ciebie, hejterko, sprawiedliwość dopadła. Za słowo postarać się.